Kochani, witamy Was bardzo serdecznie. Jest nam bardzo przyjemnie. Dzisiaj chcieliśmy z Edytką poruszyć taki temat, który jest związany z wdzięcznością. Ogólnie jest to temat tak naprawdę krainy wdzięczności. On budził dosyć duże kontrowersje tak naprawdę wśród moich znajomych i nieznajomych. Dużo osób o tym mówiło, skąd się w ogóle ta kraina wzięła, jak ona powstała i w ogóle. Więc powiem Wam, chciałem o genezie kilka słów powiedzieć, co się z nią stało, jak to ona została pobudzona do życia. Z krainą wdzięczności jest bardzo prosta sprawa. Jest to uporządkowany tryb wiadomości, który dotyczy wszystkich zbiorów, które napisałem na temat wdzięczności. I właśnie dzięki temu powstała Kraina Wdzięczności. To dało tak naprawdę takie podstawowe ramy oraz bardziej zaawansowane, w zależności od tego właśnie, na jakim stopniu jesteśmy informacji, wiadomości, postrzegania niektórych rzeczy.